Poezja Stefana Markowskiego to jest taki moment w lekturze, kiedy zaczynają kreować się pewne światy, ponieważ jest to poezja bardzo obrazowa. Natychmiast przed oczami osoby czytającej stają światy, które są bardzo fizyczne, doświadczalne, które są europejskimi miastami, tymi doświadczonymi jakimiś trudnymi doświadczeniami, ale też y, tymi, w których jest czysta radość. A jednocześnie jest to, są to takie wymiary, które są niesprawdzalne, które są mniej doświadczalne fizycznie, wręcz metafizyczne powiedziałabym, i te światy u Stefana przenikają się. W tej poezji bardzo wiele jest takiego zakorzenienia w głosach tych, którzy byli przed, w głosach dawnych mistrzów literatury, filozofii. Ten chór stoi gdzieś tam za Stefanem i towarzyszy mu w poezji.
Odnalezione w tłumaczeniu Festival as a great opportunity for European authors, uh, which are members of Versopolis, to exchange their poetry with their colleagues, to share their way of creating, and to basically make deep connections uh, between each other, which is one of the main goals of uh, poetry and, and a tool at the same time to make it more complete. Translations are life of poetry. They are um, the way to make it a lot more universal, but also to, in a way, relive it, to make it live another life as kind of a rebirth. So the poetry is not born, born only when it's created, it is also when it's translated. Translation is definitely an art as well. It is like um, new creation in a way.
Poezja Laury Capry jest bardziej sensualna, jest taka, tak czuję, że jest zakorzeniona mocno w ciele, jest zakorzeniona w tożsamości. Ja ją interpretuję jako doświadczenie, no poniekąd kobiece, doświadczenie, które jest również relacyjne, tak jakby w wierszu cały czas był adresat, jako, jako ta część relacji, a jednocześnie ten adresat jest nieosiągalny, czyli to jest podmiotka liryczna albo podmiot liryczny niespełniony.
Io credo molto nel potere della poesia, nel potere della parola, nel potere del verso, e quindi è, È incredibile come la poesia possa oltrepassare confini geografici e arrivare ovunque. Eh, il potere della poesia per me è, è proprio questo. E ho notato che nella traduzione appunto polacca eh, restituiva molto la traduzione della forza che è presente nei, nei versi e al contempo la dolcezza, quindi è stata un'esperienza incredibile per me. Da subito ho respirato un'aria di libertà profondissima a Danzica, perciò per me ad oggi è un'esperienza assolutamente positiva ed era anche la prima volta in Polonia per me, quindi.